Siemanko, ze strony Even i dzisiaj nagrywamy drugi już odcinek z Minecrafta Survivalu. Tak, jak widzicie, już się wydostałem z tej wielkiego cave'a, czy jak to można nazwać. No, zrobiłem sobie zbroję, więc jest fajnie, fajnie, powiem wam. Jeszcze zrobię sobie miecza i kajlofa. I zajebisty jestem, bo włączę, wyrzuciłem sobie siekierkę. Tak, dobra, już. Tak, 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 tak. Okej, teraz co zrobić? Muszę patyki. Dużo patyków, dużo, dużo, dużo. Jeszcze domku nie mam tutaj. Bardzo mi szkoda, że nie mam jeszcze domku na tym świecie, ale domek się zbuduje. Dawaj, dawaj. Mięso. Skóry nie potrzebuję, chcę tylko mięsa. Mięso, dawaj mi mięso, dawaj mi mięso, do, mięso. Mięso. Nie potrzebuję. O, dzięki za jajko, mam już trzy, dwa jajka. Nie trzy, tylko dwa jajka, tak. Nie mam le... Nie mam leczaków. Co za żal. Ale jest, są podgrzybki, tak! Są, pod... są grzyby, tak, podgrzybki. Tam są muchomory jeszcze dalej, ale podgrzybki są zdrowe bardzo. Bardzo zdrowe są podgrzybki. Co ja widziałem tutaj jakiegoś... Co to? Nie, podgrzybki. Mnie to trochę zastanawia, bo tutaj trzeba zrobić z podgrzybków i z muchomorów zupę grzybową. Tak. Logika tej, tej gry. Logika tej gry. Normalnie. Aż mnie ona przewyższa. Logika tej gry. Dziękuję. Dzięki jeszcze za... Dzięki. Dzięki. Dzięki bardzo. O, jest, dobra, będę miał zupkę. Zupka, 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 zupka. Dobra, będę miał zupkę, muchomory. Są jeszcze pozabijać świnki trzeba. No, wracaj tu. A, zbieram jeszcze sobie levela trochę. Dobra, dzięki. Tak, to ja może zrobię sobie miecza jakiegoś lepszego i itp. Gdzie? A mam patyki, okej. Siekiera. Siekiera, motyka. Coś tam, coś tam dalej. Tak. Mm, okej, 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 okej. Dawać mi craftinga. Dzięki, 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 dzięki. Za craftinga. O, dobra, dobra, ty, ty się, wy się przydacie. Jeszcze dwie, są dwie, okej. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, będzie dużo mięsa też, jak będziemy szli na potwory.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest kolejna, jest kolejna, jaka ja mam. Ja mam w ogóle. Ło, siedemnaście tego. Ja nie mogę, siedemnaście mamy. Lol. Dosyć dużo. Tak, poza odcinkiem zbuduję domek. No i w odcinku pokażę wam ten domek. Tak. Dawaj, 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 ciśniesz. No, no, no. Po co ja marnuję ten miecz tak w ogóle? Dziwi mnie to. O. Samotna góra. Idziemy do samotnej góry. Samotna góra. Do samotnej góry trzeba podejść sobie. Dawaj, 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 ciśniesz, malina, ciśniesz. Dawaj, dawaj. No nie. Ja nie mogę, co za... Oluju. No, ciśniesz. Dobra, tak. Więc nie wiem, co by tu zrobić jeszcze, bo szczerze cave'y są najfajniejsze w Minecrafcie. Nie ma co mówić, cave'y są najfajniejsze w, Minecra- w Minecrafcie. Tak. Pytaliście też się mnie na Messengerze, czy niektórzy na fejsie lub przez es em esy, co będę robić dalej w tej grze, jak już będę miał prawie wszystko. Jak już będę miał wszystko, to co ja będę robił? No skończę tą serię i zacznę jakąś nową. A co, żeby mieć to wszystko, będę musiał pewnie chodzić do cave'ów często. Jakoś nie będę miał pewnie całej diaksowej zbroi, bo to jest tak mało możliwe, ale przynajmniej z połowę by się przydało mieć. Czyli hełm lub klatę lub, lub klata lub... No, wiecie, co mi chodzi, już nie będę mówił może. Bo się poplątą mi... O, siema! O, że szkoda, że nie mam tego. No shit. No i kurde, kurde, szkoda, szkoda, szkoda. Więc je oswoił sobie. Jakby to powiedzieć. Pomógł. Tak, ja oswoiłbym sobie. Więc tak. I dobra. Szczerze, bez hełmu lepiej wyglądam. Dobra, jedzenie się przyda. O, właśnie. Bez hełmu będę lepiej wyglądał. O wiele lepiej będę bez hełmu wyglądał. Tak. Szczerze, tak wyglądam bardzo fajnie. Chociaż powiem wam, że lepiej tak nie będę ubrany, bo nic nie widzę. Nic a nic. Więc tak, tak. I tak.
Dobra, mm, nie wiem, co by tu porobić jeszcze, więc nie wiem, czy nie będę kończył już. Sorry, że też taki krótki, ale się śpieszę. Jest! Tak! Mlecz! Mleczaki, jest! Kurde! Mam mleczaki. Każdego uszczęśliwi, przede wszystkim Sida. Uszczęśliwią mleczaki. Jest, mam Sida. Mam, mam, mam. Mam Sida. Mam mleczaki, tak. Jest! Fuck! Wpadł. Chcesz mleczaka? Proszę. Tylko mnie nie zabijaj. Widzisz, widzisz, od razu jest milsza lawa. Tak daje mi mleczaka. Tak więc, tak szczerze powiedziawszy, to myślę, że będę kończyć dzisiejszy odcineczek z Minecrafta Survivalu. W następnym odcinku prawdopodobnie będą, będzie już będzie już zbudowane wszystko, dom. Znaczy wszystko. Domek będzie zbudowany, więc będzie git. Ale... Ale. Szczerze mówię to ale. Nie będę mówił ale, bo to tak ale, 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 pięć godzin później, ale, hm, tak. Tak jeden mój kolega taki z osiedla mówi wciąż, ej, ale wiesz, że, ale wiesz, że, ale wiesz, masz pojęcie, ale wiesz, masz pojęcie, ale wciąż, to jest po prostu, pff, ale. Tak. Jeśli chcecie, jeśli chcecie Q and A, to, y, to zadawajcie pytania y, albo na fejsie w mojej grupie MineEverMry, albo tutaj w, w komentarzach na dole. Tak więc... Mhm. Więc jeśli się spodobało, to pamiętaj zostawić łapkę w górę i subnąć mój kanał. Dobra, no to... Hello!